Nauczanie domowe. 31 października. Ewangelia według świętego Łukasza, rozdział 14, wersety od 7 do 11. Gdy Jezus przyszedł do domu pewnego przywódcy faryzeuszów, aby w szabat spożyć posiłek, oni go śledzili. Opowiedział wówczas zaproszonym przypowieść, gdy zauważył, jak sobie pierwsze miejsca wybierali. Tak mówił do nich: jeśli cię kto zaprosi na ucztę, nie zajmuj pierwszego miejsca, by czasem ktoś znakomitszy od ciebie nie był zaproszony przez niego. Wówczas przyjdzie ten, kto was obu zaprosił i powie ci: ustąp temu miejsca. I musiałbyś ze wstydem zająć ostatnie miejsce. Lecz gdy będziesz zaproszony, idź i usiądź na ostatnim miejscu. Wtedy przyjdzie gospodarz i powie ci: przyjacielu, przesiądź się wyżej. I spotka cię zaszczyt wobec wszystkich współbiesiadników. Każdy bowiem, kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się poniża, będzie wywyższony. Jezus zauważył przepychankę przy stole. Co powoduje, że rywalizujemy ze sobą? Ambicja, duma, upór. To motory tego, że chcemy dobrze wypaść, pokazać się, udowodnić rację, przekrzyczeć kogoś. Przyznajmy też, że nie zawsze jest to rywalizacja ujawniona i ta jest tym bardziej problematyczna, bo wiele osób nie uświadamia sobie, że właśnie to jest motor ich postępowania. Ta ukryta rywalizacja może być o czyjeś względy i sympatie, o miejsce w grupie i rolę w środowisku, o władzę, wpływy i ostatnie zdanie. Zatem najpierw trzeba ten mechanizm w sobie odkryć, zauważyć i nazwać go. I to jest pierwszy bardzo ważny krok. Niektórym bardzo się trudno do tego przyznać. Takie osoby powinny przyjrzeć się swoim reakcjom, na przykład gdy zostaną pominięte albo niedostrzeżone, albo gdy ktoś zapomni im podziękować, albo minie bez pozdrowienia, te osoby powinny popatrzeć na swoje reakcje. One bardzo dużo im powiedzą, co naprawdę jest, bo wtedy czują się dotknięci, urażeni, obrażeni, podejrzliwi. Zaczyna ruszać ta reakcja, no właśnie tej ukrytej rywalizacji. Nazwanie tego mechanizmu to dekonspiracja. I Jezus, widzimy, robi to przy stole, mówiąc właśnie o takiej postawie, o tych motorach wewnętrznych, które do tej przepychanki przy stole doprowadziły. To pierwsze.
By zauważyć i nazwać ten mechanizm w sobie. Drugi krok to jest jasne określanie swoich celów, po prostu nazywanie tego, co chcę osiągnąć. Na przykład chłopak może powiedzieć, ja chcę przybliżyć się do tej dziewczyny, poznać ją bardziej. Ja chcę ukończyć studia albo jakiś jeden rok tych studiów. Albo też ja chcę zostać animatorem małej grupy we wspólnocie. Ja chcę nauczyć się jakiejś nowej umiejętności, która pozwoli mi na przykład zająć jakieś stanowisko. Ale też trzeba umieć nazwać te takie pragnienia, które nazwalibyśmy takimi miękkimi. Być szanowanym, być podziwianym, być skutecznym w działaniu, być wymownym, być gościnnym. I nazwanie tych cech, nazwanie również jakiegoś celu, tak nie do końca sprecyzowanego, spowoduje, że bardziej jesteśmy świadomi siebie. Ale ktoś powie, no ja nie do końca nawet wiem, jakie mam zająć to miejsce. Ponieważ w takim właśnie obrazie gości na uczcie Jezus to oddaje. Zajmij właściwe miejsce. No więc ty możesz powiedzieć, ale ja nie wiem jakie. Kto ma taką wiedzę? Gospodarz. Bóg. Chodzi więc o to, byś z Bogiem przeszedł kolejne miejsca od ostatniego do właściwego. I to jest odpowiedni kierunek. Bóg cię będzie wywyższał, promował, rozwijał. I w tej drodze dokonują się dwa procesy. Przycinane są chore ambicje, temperowany upór, leczone kompleksy i wiele innych drobnych korekt, które są potrzebne naszemu wnętrzu. Jest też drugi proces. Stopniowo zdobywasz coraz większą pewność siebie. Podnosisz swoje kwalifikacje, czujesz się coraz lepiej w tym miejscu, w którym jesteś, które zajmujesz, zdobywasz poczucie bezpieczeństwa i okazuje się, że właśnie to gospodarz uczty, to Bóg cię wywyższa, a nie ty. I to jest właściwy proces.